Siemanko, ja jestem tritsus, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft, ale słuchajcie, teraz jestem w dziwnej jaskini. Tutaj widzę coś takiego. Co to jest? Co to jest? Czy to żyje? Czy z tym można walczyć? Dzisiaj dowiecie się tego w tym oto odcinku. I uwaga, spoiler ludzie. Spotkamy także Yeti Kotleti. Oprócz tego mam dla was zupełnie nową kolekcję ubrań. Jerzy Tritsusa, naprawdę mega epicki wzór w odświeżonym wyglądzie sklep. Oprócz tego są tam koszulki, które były zawsze, czyli Mordo Mordini oraz klasyczny już Yeti Kotleti.
Ej, mordo, popatrz, widzisz to, co ja tam, w tamtym miejscu? Tam jest jakieś iglo.
Czy chodzi ci o to iglo?
No, jedno wielkie, gigantyczne iglo.
No.
Co to jest?
Tam są Eskimosi, stary.
Ej, stary, stary, idziemy to sprawdzić?
Uwielbiam ich. Tak, byłem ich fanem od 5.
W sensie...
roku życia, stary, dawaj.
O nie, czekaj, mordo, mam autojumpa. Czekaj, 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 czekaj.
Jak to?
Spójrz na siebie, spójrz na siebie, spójrz tylko na siebie. Mordo, nie masz ani zbroi, ani miecza, ani niczego nie masz.
Okej. Przystojny, umięśniony. Ogólnie, no powiedziałbym, jest pod kontrolą. Tak.
Nic nie jest pod kontrolą, widzę, dobra, no dobra, widzę, jesteś ogolony. Ale nie chodzi o to. Chodzi o to, że stary, nie mamy żadnych itemów i musimy się uzbroić najpierw, zanim pójdziemy w jakieś nieznane miejsce, nie?
No dobra, tak może być, stary. A mamy w co się uzbroić? Mieliśmy coś tam na naszym stryżku chyba, nie?
Mamy, no stary, stary, to co my mamy tutaj w naszej wieży, to przecież, nie wiem, czy pamiętasz jeszcze, jakie my mamy tutaj itemy.
Uuu, no faktycznie, faktycznie, tak.
Mordo, nasze zbroje, nasze miecze. Bierz to, zakładaj na siebie i bez problemu idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Ale nie otwieraj skrzynki, bo skrzynka jest zaklęta.
Okej.
Jeżeli ją otworzysz, to stary, zleci na ciebie klątwa.
Jaka klątwa?
Klątwa nieskończonego żarcia i strzał! Bierz to! Mordo! Bierzemy to, będziemy mieli nieskończony strzał!
O, to moja ulubiona, to jest moja ulubiona, stary, klątwa, naprawdę.
Oh yeah!
Dobra.
Pyszne jabłuszko.
Okej, pół ekwipunku strzał, dobra, stary. Myślę, no ale po co? Mordo.
Mordo, jest cień!
Czy ty nie lubisz Eskimosów?
Jest cień.
Po co my idziemy tam uzbrojeni? Przecież tam na pewno mieszkają Janusz i Grażynka po prostu i czekają na nas z zupą już.
Ej, mordo, jaki Janusz i Grażynka? Spójrz na to, co tu jest.
No nie wiem,
Co to jest? Stary, nie podchodź!
mają psa.
Nie podchodź! Nie widzisz tego jeszcze, nie?
Czego?
Tego wielkiego czegoś!
Psa? O nie!
Co to jest?
Yeti Kotleti!
<laughs> Jest kotleti!
To jest Yeti Kotleti, ja ci mówię!
Serio?
Tak! To właśnie on!
Ale on jest gigantyczny, stary.
A nie.
Strzelaj do niego! O nie! Zamroził mnie, nie mogę się ruszać! Co się dzieje?
To jest jego zły brat bliźniak chyba jednak.
O nie, nie mogę się ruszać, jakie to jest nie fair.
Ej, nie da się go strzelić strzałą.
Ej, nie da się go strzelić. Ale zobacz, on ma jakieś jeszcze małe miniotki. O nie, nie mogę się ruszać, mordo! Mam problem, mam problem!
Ale da się go bić. Dawaj!
Ale da się bić normalnie, tak? Ale strzały odbijają się tylko. O nie, o nie, zamrozi mnie zaraz.
Dawaj!
Dawaj, atakuj go! Musimy się go pozbyć!
To jest jego zły brat bliźniak!
O nie, znowu mnie zamroził! Nie mogę się ruszać. Ciebie nie zamraża w ogóle.
Ej, to nie jest Yeti Kotleti, to jest Yeti Spaghetti, stary.
Czemu? Czemu on mnie nie fokusuje? Czemu Yeti spaghetti? A czym się różni ten od drugiego?
To jest, no bo Yeti Spaghetti jest zły, a Yeti Kotleti jest pomocny.
Aha, okej. <laughs> Yeti spaghetti. Giń! Giń! Ile to może trwać, stary?
Aaaa.
Ile on może mieć życia w ogóle?
Nie wiem.
I te minionki w ogóle nie obraniają go.
O! Udało się.
Masz, tak?
O!
Pokonaliśmy go?
On dał kryształ, stary.
Jaki kryształ? Pokaż. Co to jest za kryształ?
Taki.
Wow, co ty robisz? Nie zamrażaj mnie! Mordo!
Chodź tu.
Czemu to robisz? O nie!
Masz. Ty mnie zamruź. Lubię, jak mi marzną stópki, bo potem ktoś mi może je rozgrzać.
Okej. Ej, stary, sklonowałem właśnie ten item.
Tak? To daj mi jeden.
Tak.
A jak go sklonowałeś?
A, nie, kurde, jednak nie. <laughs> Wyglądało tylko, jakby był sklonowany. Uwaga!
O, ej, miłe uczucie.
O, zamroziłem cię!
O!
Nie możesz się ruszać!
Nice!
<laughs>
A jak fajnie to wygląda!
No, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, chodź, trzeba się pozbyć najpierw tych małych tych gnojków.
Piesków Grażynki, no.
Ej, ich się też nie da strzelać.
Nie lubię tych jamników i nigdy nie lubiłem. Jamniki precz z mojej działki!
O, coś.
Ej, one są...
Chodź tu, chodź tu.
Ich się nie da rozwalić.
Ej, one uciekają, one nie chcą walczyć.
Nie, bo to są te jamniki.
Są jakieś... Ja myślałem, że to pomocnicy. A masz, zamrożę cię, dziadzie jeden!
Ej, daj to!
O, w powietrzu!
Nice.
I co teraz? O, okej. Dobra, stary.
No.
To by było, słuchaj, pokonaliśmy bossa, mamy jakiś fajny kryształ. Proponowałbym poszukać kolejnych bossów, skoro tak. Skoro tutaj są jakieś...
Tak, musi być więcej.
Musi być więcej, to co? Jak myślisz, w jakim miejscu mogą być? Bo patrz, tutaj jest jakby śnieg, nie? To jest wszystko śnieg.
Mhm.
Śniegowy biom. To może musimy iść do innych biomów i w innych biomach są inne bossy.
Na sawannę, stary. Tam pewnie będzie pół żyrafa, pół mutant.
Sawanna? <laughs> Jaką sztuczkę, mordo?
No, zobacz, zobacz. Tutaj jesteś ty, za tobą jest kaktus.
Co?
Spójrz na ten kaktus.
No. A tu jest sawana.
Ale, no tak, spójrz na kaktus.
No, patrzę.
Nie, na drugi, za tobą.
Patrzę, no.
I patrz. Przeskoczyłeś go, bez damage'a od kaktusa.
Wow! <laughs> Sztuczka!
Jeee, dobra.
Stary, chodź, pokażę ci też sztuczkę. Patrz, patrz, patrz.
No.
Patrz. Podchodzisz do kaktusa
Aha. Zdejmujesz spodnie.
i robisz tak.
I robisz tak.
O!
O nie!
O! I dostajesz obrażenia ciągle?
Z dupą na kaktusie, ała!
A! Zniszczyły ci się spodnie!
Nie, zdjąłem.
A nie, zdjęło się.
<laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, znaleźliśmy sawanę. I tutaj sprawdźmy, wyeksplorujmy ją, zobaczmy, czy jest jakiś inny boss. Może jest, może nie, bo...
Żyrafa! To jest ten, co mówiłem!
Jest, stary.
A nie, to zebra.
Nie, nie ten, tamten! Patrz, jest jakiś tron.
A no?
Mordo, są jakieś małe te potworki, czekaj, nie zbliżaj się do nich za blisko.
To znowu jamniki.
Stary, strzelać do nich czy nie? Jak myślisz, one są złe czy dobre?
Myślę, że nie warto patrzeć na to, czy ktoś jest zły, czy dobry, tylko po prostu strzelać.
O, jaki grubas tam siedzi! <laughs> A co? O nie, co to jest? Co to?
Co? Co się dzieje?
O stary, one są strasznie szybkie i jakieś dziwne promienie mnie atakują.
O! O nie, one robią udu budu!
Co jest?
Udu budu, udu budu, udu budu, gong.
Łobudobu one robią. Ej, co? Ej, dostałem jakąś maskę dziwną. Mam maskę, mordo.
Udu budu.
Czekaj. Łobudobu, łobudobu, łobudobu.
O nie! To są minionki!
Ej, to są minionki jego, tak, trzeba się ich pozbyć.
No.
Ale strzela jakiś promień dziwny. O, ja ciebie zaatakowałem, przepraszam. Ej, podpaliło mnie coś, to ten promień stary chyba z nieba.
A no mnie też.
Dawaj, z nich wypadają jakieś maski, trzeba je zbierać.
Ej, ale zobacz, tamten typ, widziałeś tego typa?
No tak, widziałeś, jaki on jest gruby?
No.
Czekaj, ja spróbuję zamrozić. Patrz, zamroziłem je wszystkie!
O, sztos!
Atakuję.
Teraz bijemy.
Tak, bijemy, bijemy, rozwalamy je.
Nice.
Ale sztos, działa ten kryształ. Dobra, i jest ten boss. Ej, czemu on siedzi ciągle w miejscu i nic nie robi?
Dawaj. Patrz. O!
Halo? Panie bossie? Panie bossie, czekaj, o nie, oła, oła, dobra, ja będę do niego strzelał.
Popatrzmy na niego. Co jest?
Widzisz, ile jest czaszek w ogóle wokół tutaj szkieletu?
Widziałeś to?
Co? Co to jest? Promień jakiś, on cię podpala, mordo. Uważaj.
Patrz na to.
Stary. O!
Co?
Zniszczony?
Co to? O!
Zniszczony! I mamy jakąś maskę!
Nice!
Mordo, popatrz.
Uwaga!
Patrz, wyrzućmy wszystko, co mamy. Ja mam taką maskę, taką maskę i taką maskę. O, <laughs> ale śmiesznie wygląda.
<laughs>
Mordo, bo daj mi jedną.
A, bo to chyba... A nie.
Daj mi tą złotą. Co, to jest maska?
On zostawił taką maskę jak każda inna.
Ło! Ło, patrz! Nieprawda, popatrz, ta jest taka inna.
Udo budo. Łado budo.
Ciekawe, jakie są na innych biomach jeszcze bossy.
No. A pod ziemię!
To co teraz? Pod ziemię?
Yeti Kreti, stary!
Ej, to jest dobry pomysł. Lecimy pod ziemię, co?
Yeti Kreti!
O, dobra, mordo. I może tutaj... O! Ej, tu coś jest.
Co? Co jest?
Jest boss!
Ta... Ej, śpi!
Jest kolejny boss, jest pod ziemią boss! Znaleźliśmy bossa.
Śpi, zobacz.
No.
Ciii.
Chodź, podchodzimy do niego.
Stara jest w piwnicy. Ej, a co jak się obudzi? O, ten akurat wygląda groźnie.
Nie wiem. Mordo, obudziłeś go!
O nie!
Co ty zrobiłeś? On ma jakiś dziwny miecz w ogóle w plecach, widziałeś?
O nie, co? No faktycznie.
Go. Rozwalamy go. Dawaj go. Co jest? Ej, nie da się go uderzyć.
A ta, teraz się da.
Co? Uderzyłeś go? Jak to?
Tak. Jak się zamachnie, walnie w ziemię, to wtedy się trzeba go naparzać w plecy.
Nie da się. Na pewno? A w plecy, w ten miecz!
Bądź przynętą?
Dawaj.
Tak.
O, jest! Nice! Rzeczywiście to działa. Dobra.
A ile on zadaje? Chcę, żeby mnie walnął.
O, dawaj i teraz. Pek, pek, pek.
O, pół życia ponad zadał!
Ej, czemu nie działa? O, jest, udało. Ile?
Pół życia ponad.
Co ty mówisz? Ej, dobrze, że mamy jabłka.
No, jednym ciosem.
Bo było kiepsko. Czemu? On się na mnie nie patrzy nawet.
Wow.
Ej, czy można go zamrozić?
Nice.
Ej, nie da się go zamrozić!
Jak przestanie, jak ten się zamachnie, to go zamrażaj wtedy.
O nie!
Dawaj, teraz, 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 teraz.
O nie, nie mogę.
Nie, nie da się.
Kryształ mi się odnawia, kryształ mi się odnawia. Ja też czuję, że mu mało życia zostało już. Czekaj. O nie, nie, zablokował mnie, nie mogę się ruszać.
O nie, o nie!
O, mnie też.
Zablokował nas!
Ej, i co my mamy teraz zrobić, jak my nie możemy wyjść? O nie! O nie, jedno serduszko! O!
Ja mogę wyjść. Dobra, odciągnę go.
Dawaj, ja nie mogę wyjść.
O nie!
Nie, stary, ratuj mnie, proszę! Nie mogę wyjść, jestem zamknięty tutaj.
Próbuję go odciągnąć.
W jakimś załuku. Dobra, spróbuję go zamrozić teraz.
Jedz jabłka!
Działa, działa.
Jedz jabłka!
Jem jabłka, jem jabłka!
Dobra.
Stary, o, dobra, wyszedłem.
O, udało się. Ej, to było niebezpieczne.
Uhu. Zobacz ciebie. O nie, nie udało mi się. Dobra, dostał. Ej, co jest?
Jest rozwalony.
Rozwalony!
Ej, ale ja nie mogę wyjść.
Wow, dostałeś itemy! Stary, to czekaj.
Ano?
Rzucę ci coś. Masz. Masz, mordo, podstaw się.
Ha!
Masz.
Co?
Masz. <laughs>
O nie! Dobra, czekaj, to rozwalę. Jakie itemy? A, dobra, mam.
Rzuciłem ci maski, żebyś mógł się pod te.
Mordo.
O, jest. Ło, co ty, jak ty wyglądasz?
Nice.
Mordo. Czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi pokaż mi też te itemy. Też chcę zobaczyć.
No dobra, masz, proszę. I siekiera.
O, co nie robi?
A no? Faktycznie, kozackie to jest. Mega, mega fajne.
<laughs> Dobra, co, lecimy do następnego bossa?
No, w opór.
Ej.
Dawaj, dawaj, bo tutaj jest piękny widok na jakieś dziwne ptaki.
O, no nie.
To są chyba orły.
Stary, czy to są jakieś... Co to jest?
Ach.
Jakie one są obrzydliwe! Jakie one mają brzydkie ryje! Co jest grane? Dobra, ja O nie, tu jest strasznie wysoko.
Ej, co jest?
A tam są kolejne te moby tego szamana.
Co?
O, czekaj.
Tylko nie to.
Jak my mamy stąd zejść, stary?
Właśnie nie wiem.
Trochę słabe miejsce znaleźliśmy, ale dobra, możemy strzelać do nich w sumie z łuku.
Nara!
Co?
O, okej.
Stary. Co, przeżyłeś?
Okej, chill. Chill. Uwaga.
O, ja też. Dobra, żyję. Ty nic przeżyłeś?
Okej, dobra. Tak.
Teraz ja... Wow! O!
Jeż zawsze spada na cztery pośladki.
Ej, nie jest źle. Ej, nigdzie nie odleciałem, mordo, bo są tutaj!
O! O nie!
Nigdzie nie odleciałem, tu są...
O nie!
Ej, i atakują cię. Czym one?
Jestem zakażony!
One jakimś śmierdzącym oddechem strzelają.
Jestem zakażony smrodem!
Ej, serio nie da się ich trafić strzałą? O, da się!
<laughs>
Da się, ale jak one unikają dobrze tych strzał.
O!
Wow! Ej, dostała! Nie żyje!
Nice! A druga?
Jedna nie żyje.
Chodź tu.
Nic nie wyleciało z niej. Czekaj, spróbuję ją zamrozić. Gdzie ona jest?
Rozwaliłem drugą.
O, jest.
Nice.
To wyleciało coś?
Nice! Nie były w ogóle trudne.
Nie ma nic!
Gówniarze zwykłe.
Ale słabiaki.
Gówniarze.
Co?
Leć!
O nie! Stary.
Sorki.
Masz. Masz za swoje. Masz.
Leć!
Stary, to co? Proponuję może, żebyśmy na sam koniec jeszcze zrobili jedną rzecz, bo w dżungli, słuchaj, nie wiem, czy dotrzemy kiedykolwiek do dżungli.
No.
Proponuję, żebyśmy zrobili walkę.
No.
Teraz ty masz, tylko teraz pytanie, czy chcesz mieć to, co masz teraz, czy chcesz kryształ, który zamraża?
Dawaj. A on się nie kończy?
Kończy się.
Ja chcę mieć to, co mam.
Dobra, to ja mam kryształ. Jesteś gotowy do walki?
Dawaj. Tak.
Uwaga. 3, 2, 1, start! Go!
Co? Z łuku będziesz nawalał?
A jak? A jak? A co? Jak mogę wykorzystać to, że jestem daleko, to czemu miałbym nie robić tego?
Mordo. Mordo. Łuki są dla leszczy. Z lamusami się nie pieści.
Ej, ty dostałeś jakiekolwiek obrażenia w ogóle?
Nie.
O nie, nie będziesz jadł jabłek! A nie, zdążyłeś zjeść. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Gdzie ty jesteś?
Co jest? Nie powiem ci, tu! A! Ej, ale jak mamy jabłka, to jest strasznie, strasznie niemożliwe do wygrania w sumie.
O! No. Ciekawe, czy to daje więcej damage'a niż twój miecz.
Ej, stary, to może bez jabłek.
Dobra.
<laughs> Ała! <laughs> Ale podrzucę. Dobra, to dawaj. Jemy jedno jabłko w tym samym momencie.
Ach. Dobra.
I zaczynamy znowu pojedynek. Uwaga, jesteś gotowy?
Tak.
Zjadamy na raz. Uwaga, <laughs> odejdź mi ode mnie. Uwaga. Na 3, 4...
3.
Nie, czekaj. Na 3, 4 zaczynamy jeść. I się zaczyna pojedynek, jak tylko skończymy jeść.
Dobra. Dobra.
Uwaga. 3, 4.
Okej. O! O! Teraz to i tak nie ma znaczenia, bo mamy odradzanie dobre. I teraz już nie jemy jabłek w ogóle. O nie. O nie. Pytanie, czy ten miecz twój jest w ogóle jakkolwiek dobry. Dostałeś? O.
Owca dostała.
A, kurde, się osłoniłeś za owcą. O, co ty robisz? Ale ty Robin Hoodem jesteś.
Jestem zręczny, bo to nie jest Robin Hood, to jest Robin schudł.
Hono tu leszczu. Co się chowasz zaś? Co się chowasz? Co się chowasz? Halo? A masz, a masz, a masz. Ej, ty możesz mnie atakować, mimo że jesteś zamrożony?
A! No.
To jest OP! O! O nie! Ile masz życia, mordo?
O.
Straciłeś już złote jabłka?
No.
O nie, ja nie, jeszcze nie, ja mam dwa serduszka.
O. Ej, no zostaw mnie!
Ach, to jest za mocne!
Zipek!
Zamrażanie jest za mocne, stary.
O nie, no! No! Nie ma szans z zamrażaniem.
Czy ja z tobą pierwszy raz wygram w odcinku?
O.
W pojedynku? Pierwszy raz mi się uda... O, nie wiem, nie wiem, czy to koniec. Jeszcze nie umierasz. Ile ty masz życia?
Już umieram. Już umieram.
O, udało się.
O nie, jestem w naszym domku. Na wczasach.
Zamrażanie jest za mocne, stary. Zamrażanie to jest...
No, ej, bez kitu, bo to nie dość, że daje damage'a, to jeszcze nie da się potem nic zrobić.
No. No, dobra, stary, to poczekaj na mnie, już idę do ciebie, do domku. Wziąć ci coś?
Dobra. Nie tam.
Wezmę ci maskę.
Nie przywiązuję się aż tak do tych rzeczy. Ej, szczerze mówiąc, ten topór nie jest w ogóle dobry.
No. No, on jest słaby, ale jest fajny.
On w ogóle zadawał damage'a?
Ale jest fajny, fajnie wygląda, nie?
No fajnie wygląda, ale zadawał ci damage'a w ogóle czy nie?
Sztosowo.
Niezbyt chyba.
Dwa serduszka chyba, tylko jedno uderzenie.
To już mieczem lepiej jakbym nawalał.
No, chyba tak. Dobra, także dziękujemy wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, jak dla mnie mega sztos są te bossy. Do zobaczenia następnym razem. Ej, stary, nie uderzaj mnie, bo mam 3 serduszka.
No, subskrybujcie ludzie! To było na tyle na razie!
Cześć!